Coś chyba. Jak to się nazywało? Tych dwóch gej.
Ja nie dokończyłem Raising Dion, bo jest gównem.
A The Umbrella Academy?
Oglądałem w samolocie i jakoś mi się teraz nie chce.
Serio? Ten sezon jest Znaczy ten sezon jest najlepszy.
Nie wiem, mi się nie chce.
Ja nie wiem, ja bym chciał kolejny raz obejrzeć ten ostatni sezon. Najlepszy z wszystkich.
No to? Nice.
No.
Kurde, bym chciał dokończyć Orange is the New Black, ale nie wiem.
Ty tyle, Dawid, seriali nie dokończasz.
Bo są takie sezony, które są strasznie nudne i mi się nie chce przez nie przechodzić, rozumiesz? Że mi się po prostu nudzi serial. Ze Stranger Things tak na przykład nie miałem.
No bo Stranger Things, no.
Z innymi też nie miałem. Znaczy, jest dużo, dużo fajnych seriali, ale też jest dużo wkurwiających.
O, okej.
Ale za to całego BoJack Horsemana obejrzałem. On ma ile sezonów?
Ja nie lubię tego szczerze.
Sezon 6 i po 12 odcinków ma jeden.
Ja nie wiem, tego nie trawię, nie lubię. Nie, i nie, taki styl graficzny też nie mój.
A Big Mouth też za niedługo wychodzi kolejny sezon, wiesz o tym.
No weź, oni klepią serial, znaczy sezony cały czas. Ale w sumie dobrze, bo ja lubię ten serial, no.
Ale one są no są dobrze, bo jest co oglądać.
No. Fajnie się ogląda to.
No, znaczy to jest tak.